Jak pomóc uczniowi mającemu problemy natury społecznej? Między innymi temu poświęcona była konferencja, która odbyła się w środę osiemnastego kwietnia w Zespole Szkół w Czerwionce-Leszczynach, a temat jak najbardziej na czasie.
Bo teraz mamy takie czasy, kiedy rodzice są zaabsorbowani pracą zawodową, szkoła jest zajęta reformami, natomiast jest taka grupa dzieci, która wymaga specjalnego wsparcia. I to są dzieci, które spotykamy na ulicach gdzieś pod sklepem, pod wiatą przystankową.
Aleksandra Chudzik, wicestarosta rybnicki, wymienia instytucje i działania mające na celu wspieranie zarówno uczniów mających problemy społeczne, jak i ich nauczycieli.
Między innymi takimi konferencjami, między innymi pracą poradni psychologiczno-pedagogicznej, no, pomagamy w rozwiązywaniu tych problemów i staramy się też, żeby no, z naszych zasobów mogli korzystać wszyscy pracownicy szkół na terenie naszego powiatu.
Kolejnym tematem konferencji było wprowadzenie tak zwanej niebieskiej karty zakładanej uczniowi, wobec którego zachodzi podejrzenie, że w domu pada on ofiarą przemocy.
Jesteśmy zaskoczeni tym nowym zadaniem, bo Niebieska Karta dotyczy interwencji rodzinnych. Troszeczkę jesteśmy nawet przerażeni tym zadaniem, dlatego niezmiernie cieszymy się, że dzisiaj udało nam się z fachowcem zorganizować tą konferencję, która, myślę, rozwieje nasze wątpliwości w tym temacie.
Tego typu konferencje organizowane są po to, aby przybliżyć nauczycielom i szkolnym pedagogom problemy młodzieży i sposoby ich rozwiązywania. Oby tych potrzeb było jak najmniej. Jak chronić środowisko i jednocześnie zmniejszyć rachunki? Tego można się było dowiedzieć podczas targów Eko zorganizowanych dwudziestego pierwszego i dwudziestego drugiego kwietnia w Gaszowicach. Obecny na targach minister rozwoju regionalnego Adam Zdziebło podkreślał, że tego typu spotkania mają wielkie znaczenie dla dobra naszego środowiska naturalnego.
Jeżeli mamy regularnie publikowane raporty dotyczące właśnie stanu środowiska, szczególnie tego stanu powietrza w naszym województwie, to my, ta część województwa, gdzie my mieszkamy, niestety jesteśmy na szarym końcu i wbrew pozorom to nie te duże kominy, tylko to, co my robimy w naszych domach. Ale to też się powoli zmienia, również dzięki takim imprezom jak ta dzisiejsza.
To już czwarte targi zorganizowane jak dotąd w Gaszowicach. Starosta rybnicki Damian Mrowiec podkreśla, że Gaszowice są gminą, w której bardzo duży nacisk kładzie się właśnie na ekologię.
W gminach to widzimy, no, gospodarze gmin dbają o to, szczególnie tu w Gaszowicach to widać. Gaszowice wiodą, można powiedzieć, prym w działaniach proekologicznych. Wójt robi wszystko, żeby, żeby ze środków gminnych dopłacać do tych ludzi, którzy, którzy o ekologię dbają. Mam na myśli przydomowe oczyszczalnie, solary, wymiany kotłów i tak dalej.
Na tych, którzy chcieliby wprowadzić kilka takich rozwiązań do swoich gospodarstw i oszczędzić zarówno pieniądze, jak i środowisko, czekało podczas targów wiele stoisk z różnym asortymentem.
Są wystawcy piecy, solarów, lokalni wystawcy z zielenią. Mamy około piętnastu wystawców. Robimy te targi już od kilku lat. Mam nadzieję, że cieszą się powodzeniem, ponieważ systematycznie przez cały dzień, praktycznie aż do popołudnia, mieszkańcy mogą dochodzić, dojeżdżać. Reklamowaliśmy je w różnych miejscach, także mam nadzieję, że frekwencja dopisze i wystawcy też się będą z tego cieszyć.
Zmniejszenie zanieczyszczenia środowiska jest interesem nas wszystkich i wszelkie sposoby, które do tego prowadzą, są godne pochwały. A takie targi to pod względem ekologicznym strzał w dziesiątkę. To był wyjątkowo rozśpiewany piątek w Miejskim Ośrodku Kultury w Czerwionce-Leszczynach. Na tamtejszej scenie nagrody z rąk starosty rybnickiego Damiana Mrowca otrzymali najzdolniejsi młodzi wokaliści z całego powiatu rybnickiego.
Cieszy to ta formuła, że, że mówię, śpiewają nie dla nagród, nie dla, dla jakichś splendorów, ale po prostu lubią śpiewać i to, to nas cieszy. Także nasza obecność, myślę, tutaj też jest jakimś wyrazem uznania dla ich nauczycieli, jak również dla tych młodych ludzi, którzy podjęli się trudu śpiewania, mówię, nie dla nagród.
Wśród nagrodzonych uczestników znalazł się również Mateusz Piecowski z zespołem Singers. Zapytany o ocenę osób, wśród których znalazł się w piątek na jednej scenie, Mateusz nie szczędził pochwał.
W każdej kategorii wybranie nagrody specjalnej na pewno jest jakimś trudnym zadaniem dla, dla jurorów, ale wydaje mi się, że takie perełki, które tutaj się pojawiły na tym festiwalu, naprawdę zasłużyły sobie po prostu na, na tą nagrodę.
Poziom faktycznie był bardzo wysoki. Młodzież wzięła na warsztat zarówno utwory popularne, jak i te trochę mniej znane i ze wszystkimi poradziła sobie wyśmienicie. Publiczność była oczarowana występami młodych artystów, podobnie jak starosta, który domyśla się, dlaczego młodzi ludzie w powiecie rybnickim tak dobrze śpiewają.
Ja w ogóle powiem, że, że Ślązacy lubią śpiewać, mają muzyczne przygotowanie i co się od, od gdzieś tam w historii już toczy, że, że na tej ziemi sporo muzycznych talentów było i zachęcamy młodzież do śpiewania.
Jakby nie patrzeć, przykład Mateusza Piecowskiego pokazuje, że talenty są wśród nas, trzeba je tylko wyłowić i wspomóc w rozwoju. Między innymi temu służą właśnie takie konkursy, jak piątkowy w Czerwionce-Leszczynach.
Czasem się marzyło, że kiedyś.
Wspieranie młodych talentów to gwarancja sportowych sukcesów. Takie motto najwyraźniej przyświeca staroście rybnickiemu Damianowi Mrowcowi. Spotkał się on z chłopcami, których marzeniem jest zdobywanie złotych medali olimpijskich.
W zeszłym roku na Mistrzostwach Polski zdobyłem dwa srebrne medale na ćwiczeniach wolnych i ćwiczeniach na drążku i plus jeszcze na drużynowych Mistrzostwach Polski zdobyliśmy srebrny medal.
Dla mnie ten sport jest jakiś tak bardziej wymagający, że trzeba się czegoś nauczyć, a nie, że od urodzenia to można robić.
Odpowiedzialnym za wyszkolenie młodych zawodników jest trener Ludwik Blanik.
Mam nadzieję, że następcy pójdą również w ich ślady, ale jak na dzień dzisiejszy to Leszek w tych trzech chłopcach widzi największy potencjał, jeżeli chodzi o ich przyszłość i iście w ślady właśnie jego.
Teraz chłopcy będą trenować pod okiem Leszka Blanika w Gdańsku. Kto wie, być może już za cztery lata podczas igrzysk w Rio de Janeiro któryś z nich stanie na najwyższym stopniu podium.